Aha, rozpoczynamy szkolenie Groma, gończego polskiego. Co nam będzie potrzebne? Rapety od dzika, farba od dzika, papier toaletowy, żeby zaznaczyć sobie, czy pies nie gubi tropu, i śrubokręt, żeby zrobić dziurkę i lać farby, nie za dużo, oraz dwa druty, którymi przytwierdzę do swoich butów rapety. Zaznaczam miejsce zestrzału. Dajmy na to, że tutaj dzik został postrzelony. Zawsze w tym miejscu troszeczkę więcej farby. I ruszam, zaznaczam ścieżkę tropową. Papierem toaletowym co jakiś czas należy zaznaczyć miejsce, którędy szedłem. Chodź. Zobacz. Grom, szukaj tu. Grom, chodź. Chodź, Grom, chodź tu. O, tam szedłem. No już ma. Szukaj, Grom. O. Szukaj, Grom. Szukaj, Grom. Dobrze idzie. Teraz zakręt, trudna sprawa. Dobrze. Tu łoże zrobione. Szukaj, Grom. Tu był zakręt zrobiony. Pod kątem prostym, bardzo trudne dla psa. Szukaj, Grom.
Wszedł na dobrze, wszedł. Dobrze. Szukaj, Grom. Dobry Grom znalazł. Oj, dobry Grom. No co tu znalazłeś? Co tu znalazłeś? Co tu znalazłeś? No są? Są rapety? Są, co tu znalazłeś? Bierz, o! Bierz, bierz. Co tu masz? Masz, dobry pies. Dobry, to Groma to jest. Groma to jest. Chodź. Grom, chodź, siad. Chodź, dobry. Dobry piesek, dobry. To jest druga. Masz dwie. Znalazłeś? Znalazłeś? Dobry. Chodź, Grom. Dobry, chodź.